Ze studia Kolter T V witam Państwa Piotr Pietrzykowski. W dzisiejszym filmie chciałem Państwu zaprezentować pneumatyczną replikę kompaktowego pistoletu zaprezentowanego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku Beretta osiemdziesiąt cztery F S. Oryginał znany jest również pod nazwą Cheetah, a także jako Series osiemdziesiąt jeden od oryginalnej nazwy modelu. Pistolet pneumatyczny Beretta osiemdziesiąt cztery F S zasilany jest dwunastogramową kapsułą C O dwa i strzela stalowymi kulkami w kalibrze cztery przecinek czterdzieści sześć setnych milimetra. Już na pierwszy rzut oka widać, że mamy do czynienia z bardzo realistycznie wykonaną repliką. Przede wszystkim wiatrówka posiada w pełni metalową konstrukcję z wiernie odwzorowanymi najdrobniejszymi szczegółami. Na okładzinach oraz zamku widoczne są oznaczenia producenta Pietro Beretta. Pistolet posiada mocno działający system blowback, czyli ruchomy zamek przy strzale, tak jak ma to miejsce w oryginalnej wersji pistoletu. Poza tym replika charakteryzuje się dużą energią strzału. sto dwadzieścia pięć metrów na sekundę przy zastosowaniu ruchomego zamka to bardzo dobry wynik. Kolejną zaletą podkreślającą realizm repliki jest możliwość zdjęcia zamka, tak jak ma to miejsce w oryginale. Aby to zrobić, należy dla bezpieczeństwa najpierw wyjąć magazynek. Następnie odbezpieczamy pistolet. Po wciśnięciu trzpienia dźwigni rozkładania przesuwamy dźwignię w dół. Teraz odciągamy zamek maksymalnie do tyłu i zdejmujemy go, podnosząc do góry. Aby zamontować zamek, wykonujemy wszystkie te czynności w odwrotnej kolejności. Wszystkie elementy ruchome Beretty osiemdziesiąt cztery F S, takie jak kurek, bezpiecznik, spust, zwalniacz zamka, również wykonane są z metalu, co znacznie wpływa na ich długą żywotność oraz odporność na wszelkiego rodzaju uszkodzenia mechaniczne. Replika została wyposażona w dwustronny bezpiecznik skrzydełkowy umiejscowiony w górnej części chwytu. Zintegrowany z kapsułą zasilającą magazynek wykonany jest w całości z metalu. Mieści siedemnaście sztuk śrutu stalowego w kalibrze cztery przecinek czterdzieści sześć setnych milimetra. Przejdźmy zatem do najważniejszego, czyli do samego strzelania. Najpierw jednak należy zamontować kapsułę. Aby to zrobić, w pierwszej kolejności wyciągamy magazynek za pomocą zatrzasku magazynka. Wkładamy kapsułę, dokręcamy ją do wyczuwalnego oporu. Po załadowaniu śrutu magazynek umieszczamy w rękojeści. Aby sprawdzić osiągi wiatrówki, przenieśmy się w teren. Jak widzieliśmy, replika Beretta osiemdziesiąt cztery F S świetnie sprawdza się podczas strzelania rekreacyjnego, a dzięki realistycznemu wykonaniu z zachowaniem szczegółowych detali sprawdzi się również podczas treningu strzeleckiego. Dane techniczne. Kaliber cztery przecinek czterdzieści sześć setnych milimetra. Prędkość początkowa sto dwadzieścia pięć metrów na sekundę. Pojemność magazynka siedemnaście sztuk śrutu. Masa sześćset czterdzieści cztery gramy. Długość lufy sto milimetrów. Długość całkowita sto siedemdziesiąt siedem milimetrów.